CPK wjechał walcem w życie okolicznych mieszkańców. Od 3 lat żyją w niepewności o swoją przyszłość. CPK powstaje kosztem ludzi.
Od kilkudziesięciu lat nie mieliśmy w Polsce dużych inwestycji infrastrukturalnych. W ogóle nie mieliśmy inwestycji kolejowych, nie budowaliśmy dużego lotniska, były tylko inwestycje drogowe, autostrady i drogi krajowe. Wydaje mi się, że trochę jako społeczeństwo odzwyczailiśmy się od takiej sytuacji, że gdzieś powstaje duża inwestycja. CPK już na samym początku w sposób niezwykle przejrzysty zostało zaprezentowane i zakomunikowane ludziom. Ten plan. Właśnie po to, żeby jak najwcześniej mieli wiedzę, że coś takiego się szykuje, że mogli z wyprzedzeniem wieloletnim planować swoje życiowe decyzje. Zdecydowaliśmy się na ten model transparentny, otwarty, stąd oczywiście z czasem w kolejnych latach kolejne elementy tej inwestycji są precyzowane, kolejne określane. Określiliśmy już obszar dobrowolnych nabyć, obszar, na którym można zbyć nieruchomość na rzecz CPK. Niedługo pojawi się już dokładna lokalizacja lotniska. Ona jest znana, w jakim obszarze ono będzie, ale już tak dokładnie, gdzie pas, gdzie terminal, gdzie droga dojazdowa. I zgodnie z tym, jak wymogi prawa i wymogi rozsądku mówią o tym, jak w kolejnych etapach przeprowadzać inwestycje, te informacje na bieżąco, od razu publicznie są mieszkańcom udostępniane, także nie można absolutnie powiedzieć, że żyją w niepewności, wręcz przeciwnie, w porównaniu z innymi inwestycjami, takimi jak na przykład budowy odcinków autostrad w Polsce w ostatnich latach, żyją w większej pewności, większej wiedzy, wcześniej dowiadują się o wszystkim, o czym tylko na danym etapie można się dowiedzieć, bo już zostało przesądzone.